Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które będzie podstawą rozważania, to słowo z Ewangelii Jana z piątego rozdziału, gdzie w trzydziestym dziewiątym do czterdziestego siódmego wiersza takie znajdujemy słowo. Badacie pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie, ale mimo to do mnie przyjść nie chcecie, aby mieć żywot. Nie przyjmuję chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Bożej. Ja przyszedłem w imieniu Ojca mego, a wy mnie nie przyjmujecie. Jeśli kto inny przyjdzie we własnym imieniu, tego przyjmiecie. Jakże możecie wierzyć wy, którzy nawzajem od siebie przyjmujecie chwałę, a nie szukacie chwały pochodzącej od tego, który jedynie jest Bogiem? Nie myślcie, że ja was będę oskarżał przed Ojcem. Oskarża was Mojżesz, w którym wy złożyliście nadzieję, gdybyście bowiem wierzyli, Mojżeszowi wierzylibyście i mnie. O mnie bowiem on napisał. A jeśli jego pismom nie wierzycie, jakże uwierzycie moim słowom? Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Pismo, miłość i spotkania. Wyobraźmy sobie sytuację, jesteśmy w Jerozolimie, te grubo dwa tysiące lat temu. Są ludzie różni, tacy, których stać na funkcjonowanie w tamtej rzeczywistości. Są ludzie, którzy są na obrzeżach i zaczynają żebrać, no nie mają możliwości pracy. Jest sabat, czyli dzień jak dzisiejszy, wolny, wszyscy idą do, do świątyni, chcą się pomodlić, za powodzenie, po prostu spędzić czas na, na kontemplacji Bożego Słowa. I właśnie w takim dniu Jezus pozwala sobie uzdrowić chorego od trzydziestu ośmiu lat człowieka. Dzisiaj pewnie byśmy się ucieszyli, powiedzieliśmy, fantastyczna sytuacja. Dzisiaj pewnie w szpitalu nie jeden modli się o to, żeby zostać uzdrowionym, tak, z różnych chorób, które, z których powodu jest w szpitalu. I pewnie nikt nie miałby nic przeciwko, jakbyśmy usłyszeli, że właśnie dzisiaj w szpitalu udała się operacja, która uratowała życie. Natomiast wtedy uzdrowienie od trzydziestu ośmiu lat człowieka wywołało nie do końca entuzjazm, nie do końca euforię, ale złość. Złość u ludzi, którzy o ludzi mieli dbać.
No i teraz mamy sytuację, w której ci ludzie dowiadują się, w jakich okolicznościach o tym cudownym uzdrowieniu. Są w świątyni, robią swoje rytualne czynności, tak jak ja tutaj śpiewam, modlę się, mówię i tak dalej, i tak dalej. No to wyobraźmy sobie ludzi, którzy spędzają czas nad książkami, czytają Mojżesza palcem od jednego końca do drugiego, to znaczy w hebrajskim jest od prawej do lewej. Idą, czytają i zastanawiają się, no czy jakby koza wpadła do rowu w sabat, to warto ją wyciągać, czy trzeba czekać do niedzieli. No i takie kontemplacje spędzają im sen z powiek. No i co się dzieje? Ludzie wchodzą, słuchajcie, uzdrowili tego, co tam no już od dobrego czasu pod tą świątynią siedzi, był chory. Wiemy, że trzydzieści osiem lat, szmat czasu, ja mam czterdzieści trzy, mam co wspominać, no to wyobraźmy sobie, że trzydzieści osiem lat w chorobie, no niespecjalny żywot, prawda? No i powstaje co? Konsternacja. Paluszki od ksiąg odchodzą. Zastanawianie się, czy koza może zostać wyciągnięta w sabat z rowu, czy nie, poszła na bok. Jedni się wściekli, pewnie od razu z czerwoną twarzą, zaczęli mówić, jak to, przecież to hańba i tak dalej, i tak dalej. Inni zaczęli się zastanawiać, tak cofnęli się o ten krok, krok do tyłu i się zastanawiali, hmm, no może to nie do końca źle. A jeszcze inni patrzyli, co robią inni, no żeby ewentualnie podbić całą sytuację, albo negatywnie, albo pozytywnie. Bo w sabat ktoś pozwolił sobie uzdrowić człowieka. I mamy dzisiaj taki dość trudny temat, bo będziemy mówili o religijności, która nie zawsze jest związana z tym, co religijność w założeniu miała ze sobą przynieść. No bo przecież są wśród nas ludzie, którzy mogą powiedzieć, no halo, czytam pismo, czytam pismo, znam większość e, ksiąg Starego i Nowego Testamentu. Mały i nowy, mały i duży katechizm, no może mały, duży może mniej. Mały mam w jednym palcu. Od konfirmacji pamiętam, co tam jest napisane i jak mnie ksiądz, może nawet Karpecki, pytał. Albo ksiądz Gross. Wszystko pamiętam. Wszystko wiem. Ale jakoś z miłością bliźniego mam trochę na bakier. No nie do końca wszystkim wybaczam. Zły i zła jestem praktycznie cały czas na rzeczywistość i na męża, i na żonę, i na dzieci.
No i właśnie dzisiaj o te, takim dysonansie troszkę tej religijności, wiedzy i tym takim nieumiejętności poradzenia sobie z rzeczywistością i ze swoimi emocjami będę mówił. To jest mniej więcej taka rzeczywistość, jakbyśmy znali cały katalog Ikei, tak? Takie porównanie znalazłem na internecie, że i to nawet mi się spodobało, że wyobraźmy sobie, że znamy wszystkie, znaczy te katalogi z Ikei w ogóle są bardzo ładne, nie? Tak więc no, oglądamy, ja dość często przeglądam, no i widzę, o, to mi się podoba, to mi się podoba, nawet jak dłużej patrzę, to nawet numer jest, to ten numer zapamiętałem. No i wyobraźmy sobie taką sytuację, że znamy doskonale katalog Ikei, ale nigdy w Ikei nie byliśmy. Może tak być? Ja pamiętam z Ustronia, jak mieszkałem w Ustroniu, to wy, wycieczka do Katowic była dużą wycieczką, tak więc ja nie jeździłem z Ustronia do Katowic. No tutaj mamy rzut beretem. Ale dla ludzi na przykład, z, którzy nie mieli samochodów, a mieli takich kurierów, którzy akurat katalog Ikei przywieźli, no to mieli świadomość tego, że co tam jest, ale niespecjalnie mieli możliwość pójść. No to mniej więcej o tej sytuacji mówimy, tak? Czyli wiemy, co jest napisane, znamy doskonale nawet numery, być może nawet półki znamy, no ale nijak nie idzie tego jakoś te życie wtłoczyć. No i mamy pierwszą rzecz, która jest dzisiaj istotna, to znaczy Pismo jako mapa, a nie jako cel. Wyobrażam sobie sytuację, że jesteśmy, że jesteśmy, że chcemy czytać Pismo Święte na, na takiej zasadzie, żeby mieć argumenty w rozmowie. Aborcja, pach. Miłość bliźniego, pach. Taki argument i taki werset. Yy, wojna, argument, werset. Yy, brak wojny, argument, werset. Tak? Wyobrażam sobie, że możemy na takiej zasadzie czytać Pismo i okej, czyli taki, e, taka ciężka cegła, którą można przyłożyć gdzie trzeba i komu trzeba, żeby potwierdzić to, co myślę, to w co wierzę. Tylko Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu jest tak naprawdę nie jest podręcznikiem. I to większość biblistów dzisiaj już mówi otwarcie, że nie możemy traktować Biblii jako podręcznika historii, podręcznika, który opisuje początek świata i stworzenia, który mówi absolutnie o wszystkim. Nowy i Stary Testament opowiadają o człowieku Bogu, o Jezusie Chrystusie. To jest książka o Nim, a nie o tym, w jaki sposób Nim uderzyć. Biblia jest opowieścią o Bogu, który przyszedł na świat, żeby dać człowiekowi zbawienie. I w zasadzie to jest punkt wyjścia do czytania tych słów, które czytamy co niedziela i które, i które wy macie jakby w swoich domach.
Jeżeli czytamy Biblię, musimy patrzeć na nią z perspektywy takiej, co ona mówi mi o nim, żeby go poznać, a nie na zasadzie szukania argumentów, żeby innym nim przyłożyć. I niestety tak też podchodzimy do teologii, tak też podchodzimy do wiedzy o kościołach i uargumentowaniu tego, w co wierzymy. I powiem szczerze, ja się dość często spotykam właśnie w takich sytuacjach, gdzie mamy te spotkania dla zainteresowanych protestantyzmem, ale też wychodzę z tymi spotkaniami na zewnątrz do żołnierzy i oni są, pierwsze czym oni są zdziwieni, to to, że ja ich nie bombarduję jakby wiedzą, którą oni muszą przyjąć. Ja im przedstawiam pewien światopogląd, który jest jednym z wielu światopoglądów, który jest możliwością do przyjęcia, odrzucenia albo po prostu częściowego zaciekawienia, tak bym to określił. Tak? Tylko dla mnie Pismo Święte właśnie o tym czymś opowiada. Tak? Ja to czytam, ja to próbuję w jakiś sposób zrozumieć i nie jest to przedmiot, który traktuję wyrywkowo, na zasadzie takiej, że potwierdzam w to, co już wierzę i uzasadniam innym, żeby wierzyli tak samo jak ja. I przez to wychodzi kolejna rzecz, czyli z tego pisma wychodzi też właśnie miłość, czyli miara duchowości. Znacie takich chrześcijan, którzy znają doktrynę, ale nie mają czasu, żeby przytulić wnuka? Znacie takich chrześcijan, którzy mówią o Bogu wszystko, jakby go po prostu z nim się wychowali. I pewnie tak po części jest, tylko nie wiem, jak to tak dokładnie wygląda, ale nie potrafią podać ręki sąsiadowi, no bo kiedyś płot przestawił zbyt daleko. Czy znamy takich wiernych, którzy bronią tradycji? Bronią tego, co było zawsze mówione, bronią tego, co jest napisane, ale wybaczyć nie chcą. Spojrzeć z przychylnym okiem na drugiego człowieka nie chcą. Zrozumieć drugiego człowieka nie chcą. Głowę mają pełną argumentów, wiedzy i trochę złości. Są parafie, które mają statuty, według tych statutów działają, <clears throat> według prawa organizują spotkania rad parafialnych i zgromadzeń parafialnych, ale od ludzi są daleko. Czy moja wiara, która wynika z czytania, pachnie miłością, czy tylko porządnością, taką, wiecie, elegancką, wyprostowaną, dumną?
I chwała. Czyli mamy pismo, miłość i chwała. I to jest problem chrześcijaństwa, z którym, powiem szczerze, w swoim życiu dość mocno się zderzyłem. Robiąc transmisje internetowe, no siłą rzeczy patrzymy na cyfry. Ile osób to ogląda, ile osób jest zainteresowanych, ile osób lajkuje kazanie czy, czy samo nabożeństwo. Robimy to w pracy, w sensie w duszpasterstwie wojskowym. Robimy to za każdym razem, kiedy chcemy, żeby nasza praca została doceniona i patrzymy, obserwujemy, czy ona jest zaakceptowana. Jezus, mówiąc do, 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 do uczonych w piśmie, wtedy właśnie w świątyni, o tej chwale, mówi właśnie o tym. My byśmy bardzo chcieli, i to nie jest nic złego, że chcemy być przez innych akceptowani. To nie jest nic złego, że chcemy, żeby ktoś nas pochwalił. Ale kiedy naszym życiem kieruje tylko i wyłącznie to, że szukamy poklasku, że szukamy chwały, że szukamy aprobaty innych, to ta relacja, która wynika z czytania, może się trochę zaburzyć. Bo z tej relacji, w której wynika miłość do wszystkich ludzi, ma też takie niestety przykre konsekwencje, że nie wszystkim się to będzie podobało. Nie wszyscy będą klaskać i mówić, uuu, super, like, like, sto, tysiąc, pięćset, dwa tysiące lajków, super. Taki chcemy mieć ludzi. A ludzie będą mówić, nie, nie, ja tego nie widzę. To chyba źle wygląda. Tak? Nie. I znowu tej perspektywy, tak trochę patrzącej, oceniamy, krytykujemy. Tylko nie wiem, <clears throat> dlaczego zawsze musimy oceniać. Skąd się bierze taka potrzeba oceny w nas? Nie? My wszystko musimy ocenić. Fajne, niefajne, brzydkie, ładne. I algorytmy wszystkich sieci społecznościowych są, zobaczcie, tak stworzone, tak? Lubię albo nie lubię. Jest mi przykro. Krótkie odpowiedzi, ale umówmy się szczerze, nasze emocje są dużo bardziej złożone. To nie jest tak, że mi się coś podoba albo mi się nie podoba. Znaczy, jeżeli to do tego się sprowadza, to znaczy, że coś jest nie tak, że jest za mało informacji, że jesteśmy w stanie powiedzieć, że coś jest super i nie mieć do tego żadnych pytań. To znaczy, że jest trochę za mało informacji. Jezus mówi właśnie do uczonych, słuchajcie, yy, znaczy fajnie, że sobie tutaj siedzicie, czytacie, zastanawiacie się nad tym, czy w szabat warto tą kozę z tego rowu wyciągnąć. Umówmy się szczerze, z tą kozą to jest moje dopowiedzenie. Tam żadnej kozy w wyciągania w sabat w Biblii nie ma. Natomiast e, zadaję im pytanie, po co wy w ogóle to wszystko robicie?
Co jest waszym takim głównym motorem, napędem, narzędziem, które was pcha do przodu? Czy właśnie pismo, poznawanie tego człowieka, który umarł za ciebie na krzyżu i ta relacja miłości, która z tego wynika, czy mówisz, patrzysz i się zastanawiasz, może tego nie powiem, no bo będzie krytyka. <clears throat> Może tego tematu nie poruszę, bo, no bo to taki śliski temat trochę. Albo zrobię sobie zdjęcie, tak jak z tymi ziemniakami, pamiętacie, nie? Które potem wszyscy się z tego obśmiewali. Zamiast pomóc, no to ktoś zrobił po prostu coś, żeby, żeby wyglądać. No wyszło kuriozalnie. Ale ja patrzyłem na tą całą sytuację i sobie pomyślałem, że my nie takie ziemniaki na sieci społecznościowe wrzucamy. I to nawet <clears throat> nie musicie teraz, bo ktoś mówi, ja nie mam Facebooka, Instagrama, nie mam żadnych sieci społecznościowych. Okej, ale bardzo często robimy coś, żeby inni patrzyli, podziwiali, albo przynajmniej, żeby docenili i zrobili takie, a fajnie, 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 super. Zrobimy, pomożemy, a potem patrzymy, czy widzieli. Widzieli, no to dobrze, niech widzą. I to jest pewien problem, który zobaczył Jezus, tak? Uzdrowił człowieka i problemem było to nie czy uzdrowił i dlaczego uzdrowił, <laughs> tylko dlatego, że zrobił to w sobotę. Czyli w dzień, w którym no nic nie należało robić. W sensie nie nic, ale akurat tam uzdrowiać nie można było. No mógł tego nie robić, mógł to zrobić w poniedziałek. Człowieka mógł odnaleźć, nie? No też taka sytuacja, nie? No mógł to zrobić kiedy inny dzień tygodnia, no nie zrobił tego. No myślę, że właśnie po to, żeby pokazać, że z pewnych rzeczy pewne rzeczy wynikają. Z czytania Pisma Świętego, w którym chcemy poznać człowieka, a nie poznać argumenty, żeby tego człowieka stłamsić, nacisnąć, zbić. I kiedy już poznamy tego Boga człowieka, to potem tak ciężko w zasadzie mieć inne emocje do drugiego człowieka, jak taką chęć zrozumienia, jakąś potrzebę wybaczenia, trochę pracy nad sobą. Tej złości jest troszkę mniej. A w następnej kolejności właśnie, że w zasadzie robimy to za darmo, bo nic z tego nie chcemy. Nie patrzymy, czy ktoś patrzy, czy nie patrzy, czy ktoś lubi, czy nie lubi, czy ktoś to udostępnia, czy nie udostępnia. Mamy to gdzieś. Robimy to, bo to wynika z nas, z naszej relacji z Bogiem.
Jezus absolutnie demaskuje duchowy P R. Ich religia powinna być relacją, a nie rankingiem. I nasza też. Tak więc takie pytanie, ilu z nas boi się opinii innych bardziej niż spojrzenia Boga? Ilu z nas dzisiaj tutaj siedzących, mówię też jakby do sobie, do siebie to słowo, boi się tego, co inni powiedzą, a mniej boi się tego, co ewentualnie Bóg mógłby sobie o mnie pomyśleć wtedy, kiedy robię, myślę albo nie robię, kiedy odpuszczam. Czy czekam na Bożego lajka, czy raczej czekam na pochwałę ludzi? Ilu duchownych i świeckich patrzy, jak wypadłem, zamiast tego, czy byłem prawdziwy w swojej takiej, w swoim życiu. Pamiętam, miałem taki egzamin, to był drugi czy pierwszy egzamin kościelny i miałem, ksiądz z komisji zapytał mnie, o co ksiądz tam się modli przed kazaniem. Strasznie mu się moje kazanie nie podobało. Było mniej więcej takie, w takim tonie jak to. <clears throat> No ja mówię, wie ksiądz co, no modlę się, żeby być sobą podczas kazania. O Jezu, jak się oburzył. Jak to sobą? Jak to sobą? To ksiądz nie wie, że ksiądz jest nośnikiem Ewangelii? No mówię, wiem, tylko że chcę być nośnikiem, jakby pozostając sobą, bo wiem, że naturalność pozwala ludziom słuchać więcej i bardziej. Trzy. Dziękuję. No. To jest konsekwencja, nie? Myślenia troszkę inaczej. Ale pamiętam, że no, wypadłem słabo. Dostatecznie nawet. Idąc za tym, co czułem. Może to było głupie, no mogłem powiedzieć, że w sumie no, nośnikiem Ewangelii, no i te wszystkie formułki, no mogłem tak powiedzieć, no umówmy się szczerze, mogłem. Nie powiedziałem. No i ile razy szukam uznania zamiast Bożej obecności? W sensie, za, ile razy używam argumentów, a ile razy pokazuję swoją postawą, swoim życiem tego, że znam kogoś, z kim jest dobrze. To jest ta piosenka. Jak mogę jeszcze raz ją poprosić, co? Zaśpiewajmy dwie pieśni po kazaniu. Jeszcze raz tą, którą żeśmy zaśpiewali przed i tą drugą, która jest zaplanowana. To jest taka obecność, która jest po prostu no wszystkim. No muszę po prostu ją mieć, bo jest mi z nią dobrze. Tak? Czuję się dobrze, pokazuję ją, daję ją ludziom. I jakby nie używam argumentów, nie biję nikogo, nie zmuszam nikogo do niczego, bo nie mam takiej potrzeby, bo z mojej relacji z Bogiem nie wynika nic takiego. Znasz słowo, bracie, siostro, to teraz spotkaj mnie. Znasz pismo, to otwórz swoje serce. Amen.